Nie wiem, ja się powoli gubię. Wolę się nie zgubić tak z początku. Które głupio. Wracajmy szybko do domu. Się tutaj niecierpliwie niepokoję. Bo ja się prawdopodobnie już zgubiłem. Powinniśmy iść chyba tam, bo tam są góry, nie? Nie wiem, czemu my idziemy w tą stronę. Nie no, ja się już powoli zaczynam bać. No to w tamtą stronę było. Oczywiście, że w tamtą. To idziemy. Okej, teraz zaprezentujemy naszą This is Sparta. Proszę bardzo. No, kurczę, owca, psujesz to. Kurde, owca psuje. Nie skacz. No, owca. Dobra, nie będę się z tobą. This is Sparta. Nie no. Dobra, zabiję cię, bo już mnie wkurzasz. Nie udało się. O, kurczę, szkoda. No tak, to jest tam. Hmm. Jeszcze sobie zrobimy coś. Ech, źle. Zrobimy sobie naszą siekierę. I zbieramy troszeczkę drewna. Troszeczkę, bo nie zdążymy więcej. Musimy się zbierać do domu. Ciemno się robi. Niebezpiecznie. No i miałem rację.
Nie wiem, co mi wpadło do głowy, żeby tam iść. Zrobimy nasz, nasz pierwszy. No dobra, na razie tyle starczy. Pyk. Jeszcze tu. I mamy gotowe. Teraz jeszcze przydałoby się zrobić łóżko. Tak, robimy łóżko. Zrobimy jeszcze sobie trochę miejsca. Ale trafiłem. Wow. Musimy to obudować, no nie ma innego wyjścia. Tylko sprawdzę koordynaty. Okej. Żeby później jakoś w miarę trafić do domu. No. Co teraz zrobimy? O, przepraszam, to mój nos. Co teraz zrobimy? Postawimy nasze łóżko i zajmiemy się budowaniem pokoiku, który będzie pełnić funkcję mini kopalni. Teraz postawię pochodnie. Kopiemy dalej. Pokoik będzie rozmiarów trzy na trzy na cztery. Znaczy wysokości trzy, długości cztery i szerokości trzy. To miałem na myśli. I zrobimy sobie taki nasz zarys. Na razie nie będziemy kopać tunelu, ponieważ nie mamy drabinek. A, a żeby mieć drabinki, trzeba mieć drewno, no. I w ten... Dlatego pójdziemy wykopać um, trochę drzew.
Co jeszcze nam się... O, mamy akurat tyle miejsca, że starczy nam na zrobienie czegoś jeszcze. Na początku zrobimy sobie dwie skrzynie. Skrzynie można łączyć maksymalnie w, w dwie. I zrobimy nasz piecyk pierwszy. W piecyku można postawić węgiel i przetapiać różne, na przykład kamień na, znaczy yy, brukowiec na kamień, żeby było jakoś jasne. A w skrzyni możemy wsadzać nasze zbędne przedmioty. Yy, pojedyncza skrzynia ma tyle maksymalnie, trzy na, na dziewięć, a podwójna skrzynia ma dwa razy więcej. E, także co jeszcze miałem zrobić? Aha, miałem zrobić drzwi. I ja się będę z wami żegnać. Także do usłyszenia w następnych odcinkach. E, także cześć.